Tutorial na idealny letni makijaż. Zaczynamy od bazy rozświetlającej z Rimmela Multitasker. Następnie lecimy z podkładem, ja używam akurat tego z Lirene. Jeśli chodzi o korektor, przykrywam nim niedoskonałości i lecę z konturowaniem na mokro. Używam ciemniejszego, ciepłego odcienia bronzera z A A oraz różu z Everybody London. Teraz rozjaśniam sobie też strategiczne miejsca korektorem. I główny element makijażu, czyli piegi. Ja sobie ich zdecydowanie nie żałuję, bo uwielbiam ten element. Na linię wodną i w kąciku oka nakładam białą kredkę, brwi tuszuję sobie moim ulubionym tuszem z Eveline i następnie przypudrowuję twarz przy użyciu puszka. Teraz sięgam po taki ocieplający bronzer z Catrice, nakładam go dosyć sporo również na nos oraz na oko, tak żeby cały makijaż był spójny. Dorysowuję również cieniem delikatną kreskę i w kąciku oka dokładam błyszczący cień. Następnie tuszuję rzęsy i nakładam taki brzoskwiniowy róż. I wisienką na torcie są usta. Ja sięgnęłam po taką cieplejszą, ciemniejszą konturówkę oraz przezroczysty balsam. Jestem bardzo ciekawa, jak się Wam podoba ten efekt, także dajcie mi znać w komentarzu.